Dobra, a cóż, dawno mnie nie było. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Robocop Rogue City. Gdzie znowu będziemy mieli o, porobić jakieś tu rzeczy. A pozyskajmy nową płytkę. O, coś chyba specjalnego dawała. Mogę nie pamiętać. Zmień płytę. Zawsze tu jest. Zobaczmy, co ona miała. U. Co ona miała? Pełen tryb automatyczny, przebicie, większy magazynek, przebijanie pancerza. A tak, jeszcze mam umiejętności. Najwyżej się zaraz tym zajmę. No, po prostu dość długo nie nagrywałem. No, szczerze mówiąc, człowiek wraca zmęczony z roboty i za bardzo nie miał ochoty nawet próbować nagrywać. Po prostu się skupiał na tym, żeby po prostu no odpocząć, tak? Nie ukrywajmy. Okej. Jak będę dał tak, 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 tak. Chyba że nie. Zostanę przy tej płytce, co ma. Ona miała co? Automatyczny podajnik i pociski śrutowe. Najwyżej potem się weźmie jakieś inne. Dobra, ale tak, najpierw zainwestujmy w nasze umiejętności. Co bym chętnie tu zainwestował? No bo tak, skanowanie mamy, psychologię mamy. Inżynieria by nam się przydała. O, to może być przydatne. Ten doskok. I następne co? No, pancerz zainwestujmy. No. No po prostu wiecie, no tak bywa czasami tak, że po prostu człowiek nie ma czasu, nie ma chęci i po prostu no wracał do domu i grał sobie w gierki. E, cóż, ostatnio sobie pogrywałem w Stalkera dwa. No, w końcu gra wyszła. Co prawda fajnie się gra go, ale ma takie momenty, że po prostu człowiek do nich dochodzi i takie o kurwa mać. Poza tym miałem obawy, że gra może się przycinać mocno, bo dawno nie odpalałem.
Not the time.
Zobaczymy.
You all know the procedure by now. Officer Cecil will gather Briggs' belongings and deliver them to the family. They asked for a small funeral, so I expect everyone to give the family space.
Briggs was one of us. We should at least do something to honor him.
Best thing we can do is get those butchers that did this to him. I want to see everyone in the briefing room in ten minutes. Now back to work.
Hey, Murphy.
No tak.
You've been to the hospital, haven't you? How's Lewis?
Unconscious, but stable.
She'll pull through. I'm sure of it.
It's time to hold O C P accountable. This can't keep happening.
Relax, Kaplan.
He's not wrong.
How many more of us have to end up in the hospital or a morgue before we do something?
It's like Sarge said, we need to get the guy who did it, so maybe let's focus on that. Speaking of which, there's someone who might know something. There's a guy in the jail that wants to talk to you, Robo.
Okej. Musimy się dojść do więzienia. Sprawdźmy, czy coś, ktoś coś chce powiedzieć, ale chyba nie ma nic. No, także więc no.
See you later in the briefing room.
Te, te. Po prostu, cóż, tak jak mówiłem, no. Stalkera dwójkę sobie pogrywam. Ale też sobie pogrywam inną gierkę. Vampire the Masquerade Bloodlines jeden na modzie Camarilla Edition i powiem wam, że fajnie się bawię. Vampire to jest taka...
Welcome back, Robo. You have a minute?
A.
First of all, I wanted to say I'm sorry that I hesitated back at that steel mill. I already filed a report on the incident to Mister Becker.
Fucking rat.
As I was writing it, I noticed a lot of opportunities to better myself. But considering that was our first mission together, it wasn't all bad, right?
Eee... Mm-hmm. Według mnie przydałaby ci się trening, ale jaką ja tu kwestię wybierałem? Kurde, dawno gry nie grałem. Ale bądźmy do niego mili.
You helped plenty.
Eh, still a long way to go. I've been getting to know different aspects of being a cop, and there's one thing that I keep underperforming at. It's shooting. Would you mind showing me how you practice at the range?
Yes, practice makes perfect.
Dobra.
Let us not waste any more time.
You want to go now? <laughs> Yeah, great. Let's go.
Tu mamy się udać na szczelnicę. To zrobimy to. Więc co, gram sobie Vampire the Masquerade Bloodlines, to taka gra R P G w czasach współczesnych, także więc, ale nie ma jakichś tam, wiecie, szalonych rzeczy, że hej, zdobądź taki przedmiot, hej, taki pancerz. Nie, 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 po prostu to jest takie gra z elementami R P G, gdzie oczywiście możemy kupować bronię, tylko że to jest prosta zasada, że masz tak, masz rewolwer, trzydzieści osiem, potem masz, załóżmy, możesz kupić u handlarza albo zabrać skądś Glocka dziewięć milimetrów. No, a potem to masz na przykład szalone rzeczy, jak na przykład ma, e, kod, kod Python Anaconda Magnum czterdzieści cztery, ale to wtedy trzeba mieć wyższą umiejętność strzelania.
I love the smell of this room. Should we start? First, I want to watch you practice.
Okej. Zobaczmy. Automatyczny podajnik, co to był? A, nie skończyło się amunicji. W magazynku. Hehe. No, zapomniałem, że trzeba przytrzymać klawisz.
Can, can I come in now?
No.
I keep myself. That was awesome.
We are not done yet.
Right. This has to be some sort of record.
Mhm.
It is not.
Uwierz mi, dzieciaczku, większe kody można wycisnąć stąd. <laughs> Właśnie nie pamiętam, czy trzeba nabić jakiś wysoki wynik? Właśnie nie pamiętam. A mogę podejrzeć zadania? Ćwiczenia trzy, są przynajmniej piętnaście punktów. Okej. Mamy piętnaście punktów, a nabiłem już sto dwanaście, dobra. Nie musimy już więcej walczyć. Okej. I co teraz?
I took so many notes.
Next time, do it quietly. Eliminate distractions. Being overeager is one of them.
Ah, so that's the actual lesson. Now I get it.
Is your service weapon properly prepared?
I was issued this old gun and serviced it according to the manual.
I will try it out.
Sure thing. There you go.
<laughs> Stary pistolet daj ci. Zobaczmy. Dlaczego jest one ten twój pistolecik? Hmm? Widzimy. O, broń nie jest skalibrowana.
Huh. Is everything okay?
Your service weapon is broken.
I calibrated it. I did everything the manual said.
It is beyond repair. They must have issued it to you by mistake.
Huh. I don't think that's entirely true. Other cops give me a hard time because Mister Becker hired me to monitor you. But I guess that's the way it has to be.
Mm. A, zdobądź lepszą broń.
A cop must be ready. Get a different gun.
Sure. Thank you, Robo.
Jej, trochę doświadczenia wpadło. Yeah. No i przy okazji dzieciak dostanie lepszą giwerę. O, Coates mnie pobił. Ma zwycięstwo. Nie mogę się doczekać, jak znajdziemy gdzieś płytkę.
Ah, there's my favorite law enforcement officer.
Hi, Piccolo!
Nie mogę się doczekać, jak dostaniemy płytkę do pistoletu, która sprawia to, że mamy dwie fajne rzeczy na płytce. Może wam sobie pokażę. Mianowicie wtedy na przykład mamy automatyczny podajnik i z jedną dodatkowych ulepszeń mamy na przykład e, pe, e, mamy co tam było? E, pełen automat pistoletu. Czyli mianowicie mamy wtedy, no powiedzmy szczerze, no prawie miniguna w łapie. <laughs> Prawie.
Why are you in this cell?
I come here to think sometimes, and the food is better than in the soup kitchen.
<laughs> Bardzo pomysłowe.
That is resourceful.
Why, thank you. I try very hard to not try at all. But seriously, I was hoping to see you. I heard what happened to Briggs. After everything he did for me, I'll do whatever I can to help you catch that Wendell guy. He seems pretty good at pitting people against each other. Maybe I'll find some of his dissatisfied customers who'll be willing to talk to me.
It could be dangerous.
You kidding? On the streets, I'm a samurai. Well, with Briggs dead, it probably makes me more of a...
You are not a Ronin.
Yeah, okay. Just remember, if you need anything, I'm your guy.
Okej. Dobra, i teraz mamy środek zostaje odpraw. Mm. Także więc no w sumie mam dwie takie duże... Znaczy, Vampire nie jest dużą grą. Stalker dwa jest na pewno, ale to z prostego względu. Mianowicie mapa jest tam ogromna i czasami mamy sytuację, że musimy iść kilometr albo dwa kilometry do celu. Bo tak. Co według mnie, mi się wydaje, że powinni zastosować ten sam system, co był w Zewie Prypeci. Mianowicie na przykład podchodziliśmy sobie do grupki e, Stalkerów i tam mogliśmy pogadać z przywódcą i się zapytać, czy na przykład nie, czy może nam pomoże się dostać do jakiegoś miejsca, tak? I wtedy mówi, jak, pyta się jakie, my mówimy jak, do jakiego chcemy, a on wtedy na przykład mówi, jaka jest cena za to. No zobaczmy, jakieś może nowe...
In other news, Mayor Kuzak suffers another humiliation during his mayoral campaign. The hats that he gave away to the homeless citizens of Detroit seem to have another application. They turn into balaclavas that are now commonly used to protect the identity of liquor store robbers. As a result, we've seen an unprecedented spike in crime.
They are deliberately making me look like a fool.
Hmm, to ciekawe czapki. <laughs> Masz pecha, ziomek. No. Także więc, no cóż. Ma to swoje minusy, a też no, tak. Szczerze, mi się wydaje, że może to jest zrobić modyfikację.
Not again. Why am I always the one that has to do it? It's not fair.
Okej, koniec zadań poboczne, why not?
What is it, officer?
Huh? Uh, oh, I, I, I didn't realize I was talking out loud. It's just that I need to hang Briggs's picture on the memorial wall. It's just a lot. Hey, would you be so kind and help me? All you have to do is find Briggs's photo in the database and print it out. Just make sure to hang it straight. Otherwise, I won't hear the end of it from Sarge.
Okej, mamy nasze zadanie. I dobra, teraz mamy się udać na dół. Także więc pewnie prawdopodobnie będzie modyfikacja do StarCraft dwa, co sprawi, że na przykład będziemy mogli się ta, e, podróżować do naszego jakiegoś tam celu, albo może, tak jak mówiłem, jakaś rozmowa ze Stalkerami i oni będą na przykład nas mogli przenieść do jakiejś, e, do jakiejś e, lokacji. Co prawda e, w grze niby jest e, taka opcja, że możemy się przenieść z jednego miejsca do drugiego, tylko że ta opcja jest bardzo restrykcyjna, mianowicie możemy się przenieść z głównego, powiedzmy, obozu do jakiegoś innego głównego obozu. Nie ma możliwości, że na przykład z tego obozu e, chcemy na przykład iść do jakiegoś małego miejsc, miejsca, co na przykład tam stalkerzy często przybywają albo przechodzą, tak? Dobra, według zdjęcie Briggsa. Okej, baza danych. Mm, mm, mm. A, tu są, tak, W S D. Baza danych. Wybierz. Mm, baza danych. Baza danych policjanta. A, sam wybiera. A tutaj już musimy sami. Okej. Okay. Brick. Bricks. No nie w tako. Okej, wyłącz. No. Także więc, no cóż, tak to jest. Ale w sumie, cóż, mam za to natomiast Vampire the Masquerade, gdzie już ogarń, znaczy, gra jest bardzo przyjemna dla mnie. Jeszcze z modyfikacją Camarilla Edition, czyli mianowicie w grze mamy jakby dwa paski po boku ekranu. Po lewej stronie mamy pasek naszego zdrowia, a po prawej mamy pasek krwi. Krew służy nam do tego, że używamy takich tam mocy naszego klanu. Wszystko zależy, jaki klan wampirów wybierzemy. I po prostu jak wiecie, używamy magii, to nam krew spada, tak? Camarilla Edition ma dodatkowo to, że po jakimś czasie, że nasz pasek, pasek krwi powoli spada. Czyli wiecie, no po prostu sobie łazimy, nic w sumie nie robimy i wiecie, pasek nam spada powolutku. Takie dość ciekawe. Zdjęcie.
Thanks, Murphy. I still need to go get his stuff, so, you know, I'm gonna take care of the desk, but could you get his belongings from his locker?
Hmm. Jasne. Weniu. No, ale to wiecie, nie jest zbyt przyjemna sprawa, żeby sprzątać po zmarłym koledze. O, piłkę. Nie. Zdjęcie. Nie, niezbyt wiele miał. Jeszcze trzeba, przydałoby się usunąć tylko jeszcze tą tabliczkę, co jest z drewna wykonana. Bo chyba wiesz z czego. <laughs> Także więc, no niestety. Ale przynajmniej mamy wszystkie rzeczy.
You can put everything in the box. I'll make sure his family gets it. You know, I usually do all of this alone, and it doesn't get any easier no matter how many times I do it. But having you share this responsibility with me, it actually helped. Thank you, Murphy.
Jasne, pokazuję swoją ludzką powłokę. Dobra, chodźmy w końcu do sierżanta, bo nas wywali. <laughs> Albo jego wywalą. No, tak, no, w każdym razie to cóż, no, tak jak mówiłem. Poza tym, no, wesołych świąt, że tak powiem. I udanego roku, bo nie wiem, czy będę coś robił. I... Tak, pewnie ludzie mają jakieś plany.
Thanks to RoboCop's insubordination, we finally have something concrete.
At your service.
Wendell Antonowski struck a deal with the street vultures in Highland Park.
Mhm.
A place where, for some reason, we weren't supposed to go.
Be that as it may, we're on the lookout for anyone from this biker gang. We also know what he's looking for.
Yeah, dead bodies.
Dead bodies whose brains are still intact, to be precise.
Wow, that's even more messed up. Why would he need 'em?
We'll get to the whys, but for now we need to focus on catching Spike. He's our connection to Wendell Antonowski. Since they know we're onto them, I'm expecting them to be in hiding.
They're not hiding. Put on Channel nine.
Mhm.
What in the hell?
I repeat, O C P Bank is being robbed by the notorious street vultures. We'll keep trying to get closer for a better view.
Okej. Gang Sampów coś działa znowu.
All right, everyone pack up. I want you all to be at SWAT's disposal.
Sergeant, am I back on the case?
I don't think Becker will give me grief if I let you go save O C P's money. You're reinstated. Everyone, move out!
<laughs> Zaczynamy z grubej rury od razu. Let's go. Przy okazji jeszcze w planach może sobie zagrać jeszcze jedną grę, muszę ją sobie kupić. Może sobie kupię na urodzinki. Planuję sobie kupić Pla- Planescape Torment. Pierwszą część. W sumie chyba nie było innej, bo była, ale jakoś nie ufam, żeby ta nowoczesna wersja była dobra. Uuu, tylko macie tych robocików.
Oh, look at that. One of the cops was actually bothered to show up. No need, SWAT's got it covered.
What is the situation?
Vultures came up with the great idea of robbing the O C P bank. They've got hostages, and they claim there's a bomb. They must be crazy to think that O C P will just let them leave with their money.
Was there any sighting of Spike?
Not yet. But I'm sure they wouldn't pull such a stunt without their leader.
What is the plan?
Let me make this clear. It's SWAT's plan. You're no part of it.
Then you are going to need a new plan.
E, świetna praca antyterrorka, skoro ta kobieta wchodzi do banku. Tego otoczyliście, nikt tego nie pilnuje. Geniusze. Debile. Po prostu debile.
With this buggy brain of yours, you think you still remember how to put the heat on them scumbags?
I prefer to serve justice cold.
<laughs> Let's go. To jakie były tam były przyciski specjalne? A, Z, okej. Wyzwanie skuteczności.
Contact! Contact! Let's show our metal friend how it's done, boys.
Weźmy sobie tarczę. Tak tu. Naprawa. A może inną broń weźmy sobie. A weźmy sobie karabin, czemu nie?
Dobra, przeładowanie. Tutaj mi się nasuwa trochę. Dawno grę się nie grało. No, użyjmy naszego speeda.
Push, push, push!
Tarczy.
Well done. Robocop, open the gate for the Ed two oh nine unit.
Okej. O, uleczmy się. Jeszcze przy okazji sprawdźmy tu. Robocop zwycięża. O, karabin weźmy. Przeładujmy sobie jeszcze go. No. Znaczy, bardzo by mi się przydałby, kurde, ten płytka z tym. Z automatycznym ogniem to w tym pistolecie, bo jak czasami są problemy. O, zapomniałem, że mogę jeszcze to zrobić. <laughs> Się podładować w taki śmieszny sposób. Muszę to zapamiętać, bo naprawdę bardzo długo nie grałem w tą grę. Jezu, ile czasu minęło do ostatniego odcinka. Pewnie subskrybenci są martwi. <laughs> Ja, zniszczmy to. Jebać O C P. <laughs> Okej, to jest ta strzelba, co miałem. Uuu, i deserty. Pewnie, że wezmę deserta. Lubię deserta i gra. To jest najzabawniejsza broń w tej grze. Oj, ktoś stracił moją broń. No. To fajnie, że to nie jest misja na czas, także więc możemy sobie pozwiedzać. Bezpieczeństwo wolę sprawdzić, czy czegoś nie przegapiłem. Bo różnie jest, no nie? Może coś ukryj, czy coś, może notatka, wiecie, jakiś exp. No. Także więc, cóż. Zobaczymy, jak to będzie. Uuu, coś mamy. Okej, skanowanie. To ja wyniki skanowania. Własność Alexa Murphy'ego. O! Jakieś dokumenty o nas mają. Bardzo ciekawe, dlaczego pracownik banku, analityk finansowy ma moje ten, dane. To interesujące. Więc mogę... Zapomniałem, że jesteśmy Robocopem, nie możemy robić przeskoku i jakbyśmy chcieli. No jedyne co mogę dać to boosta. Co śmiesznie brzmi. Dobra. Weźmy sobie najbliżej deserta. Poszczamy. Mam nadzieję, że też się nie zbuntują.
I can see your bank job turned out to be quite intense. Ed two oh nine's behaving themselves?
So far, so good.
E, Okej, jeden się już przewrócił.
You should be heading towards the vault. It's through the office area.
Mm.
Wow. Tego się nie spodziewałem. Kupujmy broń. Okej. Weźmy deserta.
There's an armored gate in lockdown mode in front of you. Find a way to get past it.
Dobra, podlećmy się.
Try finding the weakest spot in the wall around the gate and breach through that.
Dobra. Ale wygrywamy z O C P. ninety seconds to complete. Przestań pieprzyć, bo gówno robicie. Bałem się, że to jest skryptowane i umieram tam. Ale nie. Całe szczęście, że nie. Dobra, chodźmy. Pokażmy im, co potrafimy jako Robocop. Hmm. You're good.
Thought you were getting cold feet. Come on, boys. Let's finish up here and show them what it means to be a team player.
Okej. O nie, wygrywają. Kurde, remis. Nie, ja muszę wygrać. Muszę wygrać! Zdychać. Skończcie to, świry. Uuu, ktoś główkę stracił. E?
Uh, don't act like you're all that impressive. With all that Fancy tech? A brick would know how to shoot.
Ho, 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 śmieszki. Dawaj to. W sumie chciałbym twój tego, auga twojego. Przydałby się lepiej, lepiej by się przydało, nie? Tylko ten G trzy, co mają ci gangusy jedne. What the... Okej, można i tak. Jak to było? Nie. No, już lepiej. <laughs> O, tak, zobaczmy, czy coś nie pominąłem, bo tam wtedy wziąłem jakieś dokumenty. Czasami warto posprawdzać, co się dzieje. Hmm. O, jak się robi tego sprinta, to można ten przebić się. He, dobrze wiedzieć. No, sprawdźmy to bezpieczeństwo, wszystko. Co prawda mają strzelbę, ale akurat taką strzelbę, co nie lubię, bo to jest pompka. A pompki mają to do siebie, że niestety Robocop strasznie powoli chyba tą pompkę ładował. No ale w końcu no, za bardzo nie ma jakiegoś sporego ruchu. No zobaczmy, co tu leży. To na pistoletów. Może Uzi wezmę. Zobaczmy. Niby celność, dobra. Zobaczymy. Może być różnie. Przynajmniej to jest broń automatyczna. Także więc wiecie, może być różnie. No ale dobra. O, ciężki pistolet. Ktoś, ktoś tu wpadł chyba przez przypadek. Ale dobra, ja tak będę musiał niedługo to kończyć odcinek, także więc na następnym odcinku będziemy się widzieć. Jest to taki trochę może kiepsko zaczynający się odcinek, no ale co zrobię. Po prostu powoli muszę znowu się no, trochę przyzwyczaić do nagrywania. Także więc dobra, ja to będę kończył, także więc trzymajcie się, na razie, cześć!